30 lipca, godzina 12:30. Robimy próbę w pszenicy za domem. Zobaczymy, jaka będzie wilgotność. Dużo kombajnów już wyjechało. Kilka osób już zjechało, bo zboża jeszcze się nie nadają do koszenia. Zobaczymy, jak nasza pszenica. Sąsiad tutaj zadeklarował się, że przyjedzie zmierzyć, zrobić próbę, także bardzo miło z jego strony i zobaczymy później. Później tata na chwilę musi wyjechać do miasta i może od godziny 14, 15, jak będzie faktycznie suche, to zaczniemy. Jeśli nie będzie suche, no to pauzujemy i czekamy na dobrą wilgotność. Włączymy prąd. Dobra, mamy włączone. Wyjedziemy tacie kombajnem. Zobaczcie, jak ładnie odpala bizon. Patrz na dupę. Jedziesz? No to jedź. No możesz jechać.
Lecimy niebieskim, Boguś już ma pełno. Także od samego brzegu już będziemy wysypywać. Dokładnie ile przejechał? Zobaczcie. Boguś tutaj zaczął półtora przejazdu i ma pełno. Ciekawe, jak to będzie dalej. Wydaje się suche. Zaraz jadę do kolegi, bo kolega jednak nie zdąży dojechać. Szykuje kombajn do koszenia, także za chwilę biorę tutaj pszenicę do wiaderka, jadę do niego, będziemy mierzyć. Niesamowicie mocno kurzy się na kombajnie, aż mi szkoda Bogusia, bo zmieniłbym się z nim, bym mu troszkę pomógł, ale no niestety jeszcze nie mogę w takiej kurzawie ostrej pracować. Zobaczcie, normalnie na tą przyczepę nasypia, a Boguś nie chciał czternastki wziąć. A mówiłem mu, że czternastkę. Tylko tu problem będzie taki, że z kombajnem będzie ciężko sypać. Stój! Będzie się kurzyć, także schowamy się do ciągnika. Muszę zmniejszyć tą klimę, bo już jestem chory, już mam cały nos zawalony. Jakoś jestem bardzo wrażliwy na klimatyzację. O, także dużo osób się pytało, jak z sypaniem na taką przyczepę bizonem. Zobaczcie, na sam środek nasypię, bez problemu. Jedyny problem to jest Anna. Także czternastka jest troszkę wyższa. Nie byłoby problemu sypać bizonem na czternastkę. Boguś widać, że chce kosić. Nie chciał zjechać kombajnem, żeby na spokojnie zmierzyć. Tylko kazał od razu mi przyjechać przyczepą. Także prawdopodobnie będzie cały czas, cały czas kosił. A pszenica będzie ważona, także zobaczymy dokładnie, ile nam tutaj sypnęła. Nabieramy pszenicę na próbę.
I za chwilę zobaczymy, co z tego wyjdzie. Witam Was ponownie. Akurat wróciłem z próby u sąsiada. Dokonywaliśmy dwóch pomiarów. Pszenica ma pierwszy pomiar 14,1, a drugi pomiar 14,2. Przekażę mu za chwilę informację odnośnie wilgotności i zobaczymy, jaką podejmie decyzję odnośnie koszenia. Pierwszy pomiar miał 14,1, drugi pomiar 14,2. Boguś zapalił koguta, także lecimy. Będzie pierwsze sypanie w locie bizonem. Także zobaczycie, jak to wygląda. Nie no, żartuję, żadnego sypania w locie nie będzie bizonem, to był taki żart. Bizonem nie powinno się sypać w locie, bo <laughs> można żmijkę wykręcić na zewnątrz. Może się wszystko pourywać. No Boguś kosi dalej, ja bym się wstrzymał godzinę, dwie. Ale jak kosi, no to kosi. Nie ja tu jestem osobą decyzyjną, tylko Boguś. I tutaj już się zaczyna gorsza klasa ziemi. Tam jak mamy trzecią klasę, to tutaj, gdzie te ziemniaki, końcówka jęczmienia, to tutaj jest już piąta klasa. Tutaj też łapie. Zobaczcie, od razu o ile gorsza pszenica. Jaka wrażliwa. Widzicie, jak drenarka idzie? I niby przepadywało. Można by powiedzieć, że fajny rok. Ale jak sami widzicie, wcale nie jest tak dużo wilgoci, jakbyśmy się tego spodziewali. I mówi, że Julius już mu się tak nie podoba, jeżeli chodzi tutaj o wygląd wizualny. Jednak ta nasza stara, sprawdzona Hondia, to mówi, że najbardziej mu się podoba.
A i moi drodzy, bardzo dużo wypadków się dzieje w ostatnim czasie na gospodarstwach. Słyszałem o tym, że header przygniótł mechanika. Dużo wypadków z udziałem dzieci. Naprawdę przestrzegam i zwracajcie dużą uwagę na bezpieczeństwo swojej pracy, na bezpieczeństwo innych osób w pobliżu, bo naprawdę tych wypadków jest masakrycznie dużo. Ja się zastanawiam, skąd ludzie jeszcze mają tyle odwagi, jeśli się słyszy o takiej ilości wypadków. Dlaczego ludzie cały czas nie zwracają uwagi na bezpieczeństwo? Jak można podejść na przykład pod podniesiony header? Jak można stracić rękę w presie? Ja powiem wam szczerze, że bardzo się boję stać przy pracującej maszynie typu presa. Nigdy w życiu bym nic nie grzebał przy odpalonej presie albo przy odpalonym kombajnie. Mój tata też jest przykładem, żeby nie wkładać rąk tam, gdzie nie trzeba. Kiedyś chciał odblokować mocarnię albo podajnik jakiś chwycił za pas i dobrze, że byliśmy w pobliżu, bo by stracił rękę. Natychmiast pobiegłem, wyłączyłem kombajn, udało się uratować tacie dłoń. Także wydaje mi się, że najbardziej takich starszych rolników dotyka taka rutyna. Niektórzy rolnicy myślą, że są niezniszczalni, a potem przychodzi do różnego rodzaju klęski. Ja cały czas też muszę tatę pouczać. Niektórzy mają jakieś dziwne przyzwyczajenia, wkładają te ręce tam, gdzie nie trzeba. Naprawdę zwracajcie uwagę na swoje bezpieczeństwo pracy i pouczajcie innych. Jak widzicie, że ktoś robi coś niezgodnie z przepisami, to naprawdę pouczajcie, bo później są różnego rodzaju zbiórki na protezy, nie protezy. Tak? Dobra. Dlatego przestrzegam. Nie chcę tutaj, wiecie, mówić o jakichś tam wypadkach. Po prostu uważajcie na siebie, bo to bardzo przykro się czyta o takich wypadkach. Rowerzysta, idealna pogoda na rower. Dobra, wyłączę tą klimatyzację, dzisiaj nie jest tak gorąco w sumie. 13:40, powinieneś się zbierać powoli, nie? I co sądzisz wstępnie?
Mokre.
Co?
Mokre.
No tu mokre jest, nie? Też mi się tak wydaje. Do jutra można się wstrzymać, nie?
Widzicie, jak bizon kopci? Cały czas ma ciężko, cały czas opór. To są jego najgorsze żniwa. 2020.